W dzisiejszej walce z sieciami dyskontowymi, sklepami internetowymi i konkurencją kluczową sprawą jest satysfakcja klientów, którzy oczekują jej poprawy dzięki technologii. Jak zatem wykorzystać technologię, aby zdobyć przewagę nad konkurencją? Oto MC18, nasz najbardziej zaawansowany osobisty asystent zakupów. Skaner ręczny o funkcjonalności powszechnie znanej ze smartfona. Przyjrzyjmy się, w jaki sposób MC18 może zrewolucjonizować doświadczenia Twoich klientów. Zaczynamy od odblokowania urządzenia. To czynność szybka i łatwa, dokonywana za pomocą karty lojalnościowej. Klient może rozpocząć zakupy natychmiast. Urządzenie jest lekkie, dobrze wyważone i zaprojektowane tak, aby umożliwić korzystanie z ekranu dotykowego oraz funkcji skanowania jedną ręką. Spersonalizowane powitanie sprawia, że klienci czują się bardziej docenieni. Mają dostęp do własnej listy zakupów online, która jest posegregowana według regałów. Mogą także skanować posiadane kupony, aby skorzystać z promocji. Skanowanie jest proste, nawet w przypadku produktów sprzedawanych luzem, co sprawia, że zakupy w Twoim sklepie stają się łatwe i wygodne. Ale MC18 oferuje dużo więcej. Może na przykład proponować przepisy kulinarne dla skanowanych produktów, o kuszącej recepturze z ofertami promocyjnymi na główne składniki i opcją dodawania do listy zakupów. Możesz tworzyć oferty związane z miejscem, w którym aktualnie przebywa klient lub wykorzystać wewnętrzną nawigację ułatwiającą kupującym orientację w sklepie. Wystarczy, że wybiorą poszukiwany towar i skorzystają z mapy, która pomoże im do niego trafić. Nie zapominając po drodze o niezbędnych składnikach. Żarówki zostają odszukane i zapakowane i nie ma potrzeby wyjmowania ich i przypakowywania przy kasie. Klienci mogą kontrolować kwotę zakupów, a więc lepiej gospodarują wydatkami, zaś statystyki pokazują, że są gotowi wydać więcej. Dzięki MC18 wszelkie problemy przy kasie znikają, żadnego stania w kolejkach, stresu, opóźnień. Urządzenie może działać w połączeniu z technologią Smart Lens lub RFID w celu identyfikacji towarów z tagami kodów. Po zeskanowaniu kodu kreskowego na ostatnim produkcie klienci dokonują płatności w specjalnym kiosku lub opcjonalnie w samym MC18, albo też przy pomocy aplikacji w smartfonie. MC18 może również służyć do skrócenia kolejek, kompletowania zamówień złożonych online, sprawdzania dostępności towarów, dokonywania przecen. Osobisty asystent zakupów firmy Zebra Technologies sprawdził się jako rozwiązanie zwiększające przychód, lojalność, liczbę wizyt w sklepie, zadowolenie klientów. A skoro kupujący sami skanują produkty, oszczędza to także czas personelu. Czy mógłbyś sobie pozwolić na zlekceważenie takiego potencjału? Dowiedz się więcej na www.zebra.com/pss.